Witam wszystkich na moim kanale Danek Audio cztery, poszukiwacz skarbów antyków staroci Danek się kłania. Trochę mnie gardło boli, mam chrypkę. Dzisiaj jest niedziela, dwudziestego drugiego czerwiec. Przyjechałem z giełdy i pokażę, co dzisiaj udało mi się ciekawego na niedzielnej giełdzie kupić, a kupiłem bardzo ładne rzeczy. Wczoraj też w Kłodzku były ładne rzeczy. Dzisiaj byłem w innej miejscowości i udało mi się kupić cztery rzeczy, z których jestem bardzo zadowolony. Z pierwszych rzeczy, jakie kupiłem, to był rzutnik Ania, nie uwierzycie, od pana, który stał przede mną, przyszedł, przyszedł na giełdę dopiero o godzinie dziesiątej się wystawiać. Rzutnik Ania, Ania, w dobrym stanie, działającym, zaraz go włączę, z filmami, yy, z filmami mówię, z bajkami, dwadzieścia sześć sztuk bajek do tego. Kupiłem, nie uwierzycie za ile, za dwadzieścia cztery, czyli dwadzieścia sześć bajek plus rzutnik za czterdzieści złotych z bajkami. Ja wam tu przeczytam, jakie są bajki, żebyście widzieli, mieli podgląd na jakie bajki są. Już zaraz tu poprawię i wam mówię, co jest. Zaczniemy od dołu, są bajki. Paweł i Gaweł. Produkcja przedsiębiorstwo Przedsiębiorstwo Polonijne Donau Trading S C O Łozłowicza. Cena osiemdziesiąt pięć złotych z lat P R L. Paweł i Gaweł. Tu jest Dzieci Pana Astronoma, część pierwsza i druga. Jaś i Małgosia. Katar. Drugi Jaś i Małgosia. Czerwony kapturek. Potem Wesołe Wiewiórki. Wesołe Wiewiórki. Następna to jest Kopciuszek, Don Kichot, Miś Uszatek, Skrzynia, L Z W K F Film Service, cena detaliczna dziewięćdziesiąt pięć złotych. Tutaj jest bajki Jana Brzechwy. Ilustrował Przemysław Woźniak, cena sto złotych. Tu jeszcze też jest jakaś bajka, na tym pisze Fotopam P T T T K Z P Warszawa. Zobaczymy, co tu będzie.
Tu jest bajka Żaba, Miś Zając, Lis, Tajemnicza Wyspa, część pierwsza i druga, Dziewczynka z zapałkami, Słowik, Kopciuszek. Tu mamy latający kufer, Miś Uszatek, okulary, kaczki, czerwony kapturek, Krysia, bezimienna, część pierwsza i druga, jak to, jak to z lnem, z lnem było. Przeprasza, przepraszam smoku, my, jakiś, nie wiem co to jest, zobaczymy zaraz. Wyświetlimy, tu jest też Fotopam z Warszawy. Bardzo dobry zakup, udało mi się za czterdzieści złotych, to jest bardzo dobrze. Drugim moim zakupem był taki oto dystrybutor na alkohol. Dystrybutor na alkohol z podziałką. Tu się otwiera i wlewa alkohol. Z drugiej strony jest to samo. Dystrybutor samochodowy wygląda. Tu się naciska i się wlewa alkohol do kieliszka. Tak się prezentuje z każdej strony. Dałem pani za niego osiem złotych. A teraz zmierzymy, jaką ma wysokość. Pani chciała osiem złotych. Dałem jej. Wysokość jego to jest pięćdziesiąt centymetrów, pół metra. Też bardzo dobry zakup. Trzecim zakupem to był obraz. Następnym moim zakupem był obraz, rycina z jakąś fotografią miasta. Tak się prezentuje. Tu dam do słońca, może będzie lepiej widać. Rycina. Nie mogę tego pokazać, odbite jest tutaj. Z płytki chyba, mi się wydaje, odbite. Sygnowana. Zrobimy tutaj, może być lepiej widać sygnatury. Sygnowany.
Rycina jakiegoś miasta. Jak ktoś wie, to proszę, proszę pisać w komentarzach. Niestety nie wiem, co to za miasto. Tak się prezentuje rama z tyłu. Tutaj kupiłem zapalniczkę żarową Hyundai'a, bo mam auto Hyundai'a Tucsona dwa tysiące osiemnasty rok i kupiłem dla siebie zapalniczkę Hyundai. Nie ma gazu przy nabiciu gazem. Kamień jest. Za zapalniczkę dałem panu trzy złote. Od paru miesięcy już nie mogłem nic ciekawego na giełdzie kupić. Wczoraj w niedzielę, wczoraj w sobotę dwudziestego pierwszego czerwca udało mi się kupić też fajną rzecz. Pistolet snajperkę. Dzisiaj w sobotę, dzisiaj w sobotę mówię, dzisiaj w niedzielę dwudziestego drugiego czerwca, czerwca udało mi się kupić te cztery rzeczy. Pamiętajcie, szukajcie okazji. Nikt mi nie powie, że nie można coś tanio kupić. Trzeba wyczekiwać okazję. Mi się akurat dzisiaj udało i wczoraj. I dziękuję pięknie za obejrzenie mojego takiego krótkiego filmiku. Do następnego. Już będę chyba w następną niedzielę pojadę do, na Wrocław. Tu wam zrobię obszerną relację z giełdy we Wrocławiu. Dzisiaj dziękuję pięknie za jeszcze raz za obejrzenie mojego filmiku. Do następnego. Cześć. Pozdrawiam was wszystkich. Witam wszystkich. Dzisiaj dwudziestego drugiego czerwiec, niedziela. Na giełdzie udało mi się kupić rzutnik Ania za czterdzieści złotych od pana. Nie wiem, czy pan wiedział, co ma do sprzedania. Rzutnik Ania. Do tego filmy, znaczy raczej bajki. Jest do tego jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwa, dwa, jeden, dwa, trzy, dwa, cztery, pięć, dwadzieścia sześć bajek. Za czterdzieści złotych. Jeszcze muszę dograć, pokazać wam, że zapomniałem pokazać, że działa rzutnik. Tu jest Akademia Pana Kleksa. Odbiera. Trzeba go ostro-, ustroić. Tylko kliszę wsadziłem do góry nogami. Kliszę wsadziłem do góry nogami. Wszystko działa. Akademia Pana Kleksa, film. Tak się prezentuje, świeci. Wszystko. Wszystko działa.
Film, film Akademia pana Kleksa. Wszystko działa. Tak się świeci. Tu film, tylko krzywo go włożyłem, do góry nogami film, dlatego jest odwrócony. No i dziękuję za obejrzenie mojego filmiku. Do następnego. Cześć.